Witam Was serdecznie, moi kochani. Tu Wasz Gwiezdny Pyłek. Gdziekolwiek jesteście teraz i przez cokolwiek przechodzicie, cieszę się, że w tej właśnie chwili jesteście ze mną. Na początek przesyłam Wam mocnego przytulasa i zapraszam do posłuchania dzisiejszego opowiadania. Gramy w zespole Natka. Gdybym tak mogła wrócić, gdybym tylko mogła przeżyć te wyjątkowe chwile jeszcze raz. Mogłabym wtedy bez trwogi i zamartwiania się tulić moje maleńkie szczęście. Mogłabym, nie roniąc nawet jednej łzy, chcieć, by chwila ta trwała wiecznie. Mój maleńki, kochany syneczku, jesteś taki piękny, taki malutki, cieplutki i wspaniały. Jesteś cudem. Ech, gdybym mogła to przeżyć jeszcze raz. Moje serce pełne by było tylko odważnej radości. Nasz Natuś ma już 10 lat. Jest wspaniałym dzieckiem. Kochany chłopczyk o dobrym serduszku. Uparty żartowniś i całuśny, przytulający się wciąż krakersik. Nasza zwariowana Natylla. Tak wiele nas nauczył, tak bardzo otworzył nasze serca i serca wszystkich, którzy spotkali go na swojej drodze. Życie cudem jest, to wiem na pewno. Bez żadnego ale. Życie to cud nad cudami. Dzisiejsza opowieść to powrót do przeszłości. Wtedy to 10 lat temu urodził się nasz wspaniały Natuś. Po jakimś czasie postanowiłam spisać swoje wrażenia z nadzieją, że mogę dodać otuchy świeżo upieczonym rodzicom wyjątkowego szczęścia. Wstęp. Pozwalam zajrzeć przez okno naszego domu. Dzielę się radością, jaką jest bycie matką dziecka niepełnosprawnego. Piszę z głębokiej potrzeby serca, ponaglana przez powracające obrazy, wspomnienia. Uwolniłam uczucia, które mam nadzieję staną się wsparciem dla wszystkich rodziców i bliskich dzieci z zespołem Downa. Nie wstydzę się swoich lęków i trosk związanych z zespołem, w którym zaczęliśmy grać. Pełna młodej nadziei patrzę w przyszłość. Tekst ten dedykuję tym wszystkim, którzy nie bali się być przy nas, tym, którzy się nie wstydzili, tym, którym nasz Natucha otworzył serce. Dedykuję go również Tobie, byś odnalazł własną drogę do swojego dziecka.
Króciutkie wprowadzenie. Jestem mamą trójki wspaniałych dzieci, zwariowanych skrzatów, których wszędzie jest pełno i wciąż czegoś chcą. Dzięki nim czuję, że żyję i że wszystko ma sens. Zatracona w szalonej miłości patrzę, jak rosną, jak się zmieniają i wiem, na pewno wiem, że wybrałam najlepszą z możliwych dróg. 26 stycznia 2011. Styczniowa noc. Dotarłam wreszcie do szpitala przywieziona przez swoją teściową porodowego rajdowca. Podskoczyłam z radości, gdy się okazało, że to już, że się zaczęło. Byłam spokojna i niesamowicie szczęśliwa. Wszystko już przecież wiedziałam i niczego się nie bałam. Przerabiałam to już dwa razy, więc ten trzeci mogę wreszcie przeżyć bezstresowo, delektując się każdą minutą cudu, jakim są narodziny małego człowieka. Ból straszliwy jak zwykle. Ratował mnie jedynie gaz znieczulający, no i myśl, że to już tuż, tuż. Byłam tak zmęczona, że gdy położna powiedziała, że to już, zdążyłam ją tylko zapytać, czy nie żartuje. Krzyknęła: niespodzianka! Urodził się nasz syn, Nathan. Trzymałam go w ramionach, a on patrzył tymi swoimi malutkimi paciorkami. Jego główka pachniała tak niesamowicie i był taki cieplutki. Czas się zatrzymał. Moją uwagę zwróciło poddenerwowanie położnej. Wciąż się przyglądała Natusiowi, a potem gdzieś wyszła. Wróciła z lekarzem, który obejrzał naszą kruszynkę, popatrzył na mnie i usiadł na stojącym obok łóżka krześle i powiedział: wydaje się nam, jesteśmy prawie pewni, że pani syn ma zespół Downa. Przytuliłam Natusia mocno do siebie, a potem spojrzałam na niego. Moja najpiękniejsza na świecie istotka, moja kochana, cieplutka kuleczka. Tysiące myśli, pytań bez odpowiedzi. Nie miałam zielonego pojęcia, z czym się ta diagnoza wiąże. Tylko strzępy informacji, których wolałabym nie mieć. Tak bardzo bałam się o naszego synka. Co teraz będzie? Co z jego serduszkiem? Czy będzie żył? Marcin, mój mąż, został z dziećmi w domu. Czekał na mój telefon. Gdy zadzwoniłam, powiedziałam, że mamy synka, że wszystko dobrze, ale... Nie musiałam kończyć, wiedział. Był spokojny. Powiedział, żebyśmy się trzymali, że najważniejsze, że Natuś żyje, że wszystko się ułoży. Przewieźli nas na salę. Byliśmy sami. Leżał wtulony we mnie i spał. To najpiękniejsza chwila ze szpitala, jaką pamiętam. Patrzyłam na niego, całowałam jego cieplutką główkę i starałam się nie myśleć. To był nasz czas. Okazało się, że Natuś musi być w inkubatorze, że potrzebuje więcej tlenu. Zabrali go na oddział. Zdążyłam mu jeszcze powiedzieć, żeby był silny i jak bardzo go kocham.
Straszliwie płakałam. Czułam niewyobrażalny ciężar i bezsilność. Pojawił się lekarz, by wszystko mi wyjaśnić. Mówił rzeczowo i na temat, a ja słuchałam i płakałam. Tyle strasznych rzeczy mi powiedział i tyle było niewiadomych. Ja chyba zwariuję, myślałam. Przyjechał Marcin z dziećmi. Widziałam w jego oczach odbicie targających mną emocji. Wciąż zachowywał spokój, a ja płakałam. Dzieci bardzo były przejęte, chciały zobaczyć swojego braciszka. Marcin poszedł na oddział do Natusia. Po powrocie miał dla nas nie tylko krótki filmik nagrany na kamerze, ale i dobre wieści. Nasz syn ma zdrowe serduszko. Wtedy właśnie zaczęła we mnie kiełkować nadzieja. Będzie dobrze, wszystko się ułoży. Już spokojniejsza poszłam do Natusia. Owinięty kocykiem leżał w inkubatorze. Mój śliczny chłopczyk, pomyślałam. Damy radę. Na pewno nam się uda. Czekały nas jeszcze 2 tygodnie w szpitalu. Natuś wciąż miał problemy z saturacją i musiał zostać pod opieką lekarzy. To był bardzo trudny czas. Ciągła niepewność, czy aby wszystko jest w porządku, czemu to tak długo trwa. Siedziałam przy nim, głaszcząc jego łapkę. Starałam się nie patrzeć na wskaźnik poziomu saturacji i nie słyszeć sygnału, który mówił o jej spadku. Umierałam ze strachu o moje maleństwo. Chciałam go wreszcie zabrać do domu. Opowiadałam mu, jak to będzie i kto na niego czeka. Mówiłam, że ma się nie wygłupiać i mnie więcej nie straszyć. Powrót do domu. Wreszcie nadszedł ten dzień. Przez te 2 tygodnie wciąż o nim marzyłam. Obmyślałam każdy szczegół. Czekaliśmy na wypis, a czas ciągnął się niemiłosiernie. Wciąż nie dowierzałam, że to już. Tuliłam Natusia i nerwowo spoglądałam na wskaźnik saturacji. Znów usłyszałam znienawidzony sygnał. Przecież nic nie może się już zmienić. Przecież to nasz czas. To chyba jakiś żart, fałszywy alarm, psikus zbyt skrupulatnej maszyny. Odlepiłam czujnik od mojej małej, dzielnej stópki. Wyciszyłam urządzenie, a w sobie zgasiłam na chwilę lęk. Wracamy do domu. Dom. Byliśmy wszyscy poruszeni i roztkliwieni. Ala i Niki nie mogli się nadziwić, jak śliczny jest ich braciszek, a my mogliśmy wreszcie odetchnąć. Szpital to miejsce, w którym taki maluch jest bezpieczny, w końcu tylu specjalistów nad nim czuwa. Jednak ulga, jaką poczuliśmy opuszczając jego mury, była niewyobrażalna. Wyrwaliśmy się z pazurów diagnoz, badań i domysłów. Nasz Natucha wreszcie z nami. W domowym zaciszu mogliśmy dochodzić do siebie i leczyć rozchwiane szczęście. Zbliżyliśmy się do siebie, a proste codzienne czynności nabrały wyjątkowego znaczenia. Oczywiście dźwięczały mi w głowie przestrogi lekarzy.
Na co mam uważać, a co obserwować? Czy wystarczająco dużo zjadł? Czy jego buzia nie sinieje, a może za długo dzisiaj spał? Mijały dni, a Natuś wyciszał te wszystkie głosy jeden po drugim. Obdzielił nas swoją pogodną naturą. Wciąż tylko rozglądał się tymi swoimi bystrymi oczkami. Był tak odprężony i szczęśliwy. Nie mieliśmy z nim żadnych problemów. Żartowałam nawet, że do twarzy mu z zespołem. To był ten moment, w którym złudnie myślałam, że ten cały ból zostawiłam już za sobą. Mijały dni, a ja odkryłam, jak trudno jest powiedzieć całemu światu, że moje szczęście, które przez 9 miesięcy nosiłam pod sercem, ma zespół Downa. Marzyłam o tym, by stanąć na jakimś wzgórzu i ogłosić to wszem i wobec. Niech nikt nie czuje się już zakłopotany. To przecież nic takiego. Łykałam ludzkie reakcje osoba po osobie. Nie chciałam, by ktoś za mnie płakał. Nie chciałam, by mnie pocieszał. Miałam dość historyjek o innych downiaczkach. Dość teorii o tym, jaką to jestem najlepszą matką na świecie. Jeszcze się nie pogodziłam. Nadal cierpiałam, dlatego tak trudno było mnie właściwie potraktować. Nie miałam żalu do tych wszystkich ludzi. Płakałam, to pomagało. Będę z nim iść w ramię w ramię. My wszyscy zagramy z nim w zespole. Czy to ukoi mój matczyny ból? Ech. W takich chwilach starałam się zatrzymać, mocno tulić moje szczęście i wyobrażać sobie, że dam się przez chwilę ponieść tej fali. Potem, gdy tylko trochę odpocznę, znów ruszę pod prąd i te wszystkie strachy odrzucę, wyrzucę i zdepczę. Marcin. Zawsze zdumiewał mnie jego spokój i wyważenie. To wrażliwy, łagodny człowiek, pełen wiary i optymizmu. Jednak bałam się o niego. Bałam się, że ten spokój kiedyś pęknie, że on nie da sobie z tym rady. Okazało się, że wszystko sobie wytłumaczył, a miłość do naszego syna, tak piękna i pełna tkliwości, obroniła go przed tym, do czego moja miłość mnie zagoniła. Marcin tak bardzo skupiony na tym, na czym trzeba. Przyszłość przyniesie, co przyniesie. Jesteśmy razem i to jest najważniejsze. Alusia. Przyjęła to wszystko tak naturalnie, zachwycona bez reszty małym braciszkiem. O tym, że Natuś ma zespół Downa, dowiedziała się, jak tylko zadzwoniłam po porodzie. Gdy pytała, z czym się to będzie wiązało, powiedzieliśmy jej, że Nati jest taki jak my, że będzie tylko potrzebował trochę więcej czasu, by się wszystkiego nauczyć. Będzie trochę inaczej wyglądał, częściej będzie musiał chodzić do lekarza. Są też rzeczy, które nie muszą, ale mogą okazać się dla niego za trudne. Musimy się o niego troszczyć i bronić go, gdy będzie trzeba.
Nikt nie podpowiadał jej, jak ma się zachowywać, co robić. Nie mogła doczekać się, aż wrócimy ze szpitala. W domu chciała uczestniczyć we wszystkim, co dotyczyło Natusia. Przytulała, całowała i wciąż była blisko. Wszyscy z jej otoczenia wiedzieli, jak pięknego ma braciszka. Wiedzieli też, co mu dolega i jak sobie będziemy z tym radzić. Moja mądra, wrażliwa, kochana córeczka. Ala to śliczna, wyjątkowa dziewczynka. Udźwignęła ciężar, pod którym niejeden dorosły by się załamał. Pełna uczuć zapomniała nawet o zazdrości. Wiedziałam jednak, że musimy być gotowi na jej smutek, na lęk. Gdy spotykaliśmy inne dzieci z zespołem Downa, wnikliwie im się przyglądała. Zadawała dużo pytań. Czy Natuś też będzie tak wyglądał? Czy tak będzie się zachowywał? Staramy się nie zapominać, że Alusia to jeszcze mała dziewczynka i troskliwie rozwiewamy jej lęki, te codzienne i te związane z jej małym braciszkiem. Nie zawsze jest to łatwe, bo każdy dzień niesie ze sobą nowe wyzwania, troski i czasem nie starcza nam sił, by powstrzymać swój własny lęk czy smutek. Niki. Do tej pory to on pełnił rolę dzidziusia, naszego trochę już podrośniętego maleństwa. Mimo że do roli świeżo upieczonego starszego brata Nikolas był przygotowywany przez pękate 9 miesięcy, to zmiany, które nadeszły, trochę go przerosły. Początkowo nie mógł się nadziwić, jaki ten Natuś malutki. Był ciekawy, ale trzymał dystans, obawiał się. Tyle zamieszania to przecież tylko jakaś mała dzidzia. Dzień po dniu Nikolas oswajał się z nową rolą. Trzymał Natka i przytulał, ale zazdrość brała górę. W końcu ta mała, słodka kruszynka podkradła mu jego wygrzany piedestał. To, że Nati ma zespół Downa, dla Nikiego jest niezrozumiałe. Jest za mały, by zauważyć różnicę. Nie uświadamialiśmy go na siłę. Niki to mały, kochany urwis, który nie przestaje skakać i bardzo głośno krzyczy, gdy czegoś chce. Ma też swoją tajemną broń. Uwielbia robić miny. Niezależnie od tego, co zbroi lub jak się zachowa, odpowiednie spojrzenie i minka powalają nas na kolana. Nati. Bardzo na ciebie czekaliśmy. Przez całe 9 miesięcy obserwowaliśmy każde twoje kopnięcie i wsłuchiwaliśmy się w bicie twojego serduszka. Byłeś dzielny już od samego początku. Nadszedł wreszcie ten dzień. Okazało się, że masz zespół Downa i że musisz przejść szereg badań, zanim wrócimy do domu. Martwiłam się o ciebie bardzo. Siedząc przy twoim inkubatorze opowiadałam ci, jak to będzie, gdy wreszcie wrócimy do domu i zadawałam ci masę pytań. Pamiętasz? Tata, Ala i Niki i ja odliczaliśmy dni, godziny, minuty. Marzyliśmy o chwili, w której wreszcie będziemy wszyscy razem w domu. W domu mogliśmy odetchnąć. Pokrzepialiśmy się myślą, że najgorsze już za nami. Byłeś tak spokojny, radosny i niewiarygodnie zainteresowany wszystkim wokoło.
Tak mijały dni, tygodnie, a ty robiłeś się coraz bardziej zwariowany. Musiałeś przebrnąć przez masę badań i wizyt lekarskich, ale daliśmy radę, a nagrodą były dobre wyniki. Zdrowe oczka, dobry słuch, no i ty tak pięknie się rozwijałeś. Pierwszy raz uśmiechnąłeś się w dniu, gdy skończyłeś 2 miesiące, a potem to już trudno zliczyć, ile razy twoja buźka promieniała. Sam zacząłeś siedzieć, gdy skończyłeś 8 miesięcy, no to chyba śpiewać czas. Śmieszny, pulchniutki, wiecznie wszystkiego ciekawy skrzacik to właśnie ty. Twój pierwszy ząbek, który wyrósł, gdy miałeś 9 miesięcy, wywołał międzynarodową sensację. Obstukiwany łyżeczką, podpatrywany w roześmianej buźce. Ech, masz już prawie rok, potrafisz już stać, wciąż chcesz skakać, a prowadzony za rączki idziesz stópka po stópce. Szalony krakersik, czyli Nati, druga odsłona. Uwielbia muzykę. Najmniejszy nawet dźwięk przykuwa jego uwagę. By zasnął, trzeba z nim zatańczyć, ale melodia musi być odpowiednia, a i nastrój partnera nie jest bez znaczenia. Kocha również szaleńcze podskoki i wygibasy. Zaśmiewa się wtedy, a jego buziolek rozradowany jest bez reszty. Nawet w czasie zwykłej zabawy skupia się głównie na stukaniu, pukaniu, nasłuchiwaniu. Czołga się po całym domu, docierając z prędkością świetlną do najbardziej niebezpiecznych miejsc. Kolejną pasją naszej Natki jest Tuli. Tuli to biała labradorka, która ma już swoje lata i wyglądem przypomina niedźwiedzia. Natek uwielbia zakradać się do niej, wspinać się na jej grzbiet i wyrywać przy tym niezliczoną ilość sierści. Nati to mała śmiesznota, rozkoszne skrzacisko. Wciąż odgrażam się, że go zjem. Dla każdego z nas tak wiele znaczy, po prostu bardzo go kochamy. No to teraz ja. Kocham być mamą. Uwielbiam być w środku tego rodzinnego tornada, choć czasem brak mi tchu, gdy z garnkiem na głowie, mopem w ręku taszczę kosz prania. No właśnie, jak to opisać? Patrzę, jak się śmieją, patrzę, jak się niecierpliwią i dygoczą z radości, jak się uczą współczuć, jak stają w swojej obronie. Patrzę, jak śpią, jak się kłócą, a potem jak sobie wybaczają. Ten obraz wciąż się zmienia, a ja mogę patrzeć z zapartym tchem. To najpiękniejsza z możliwych dróg. Gdy Nati się urodził, miotały mną bardzo silne emocje. Matczyna miłość pchała mnie w ramiona lęku. Bardzo się bałam. Analizowałam każdy punkt przyszłości, choć doradzano mi metodę krok po kroku, ja z uwielbieniem rzucałam się w maraton rozmyślań o potencjalnych zagrożeniach i trudnościach. Chcąc dla Natusia jak najlepiej, martwiłam się, wiedząc, że od samego początku będzie musiał iść pod wiatr. Wszystko się tak pięknie układa, mój mały synek to prawdziwy bohater. Z czasem po prostu przestałam się martwić i zadręczać domysłami czy prognozami na przyszłość. Natucha daje nam tyle szczęścia, że zwyczajnie nie mam czasu ani miejsca na lęk. Z każdym dniem coraz bardziej zapominam o zespole, w którym przecież razem gramy. To chyba tak właśnie ma być.
Nasza terapia. Od samego początku zostaliśmy objęci troskliwą opieką. Przypisano nas do jednej z fundacji, gdzie zostaliśmy zarzuceni terminami spotkań z specjalistami, lekarzami, fizjoterapeutami. W związku z tym, że Nati miał zdrowe serduszko, wszystkie te zabiegi o sprawniejsze jutro zaczęliśmy dość wcześnie. Mimo że wszystko było dla naszego dobra, to momentami czułam się zagłaskana i osaczona. Zajęcia z języka, fizjoterapii i do tego masa wizyt szpitalnych. Musieliśmy przez to przebrnąć. Tłumaczono nam, że pierwszy rok jest najgorszy, że potem nie będzie już takiego nagromadzenia. Nati ma już 13 miesięcy, a nasz kalendarz nadal przypomina pole minowe. Czasem dopadała nas frustracja spowodowana konfliktem tego, co trzeba, a tym, na co mamy siłę. Pojawił się dodatkowy problem – fizjoterapia. Na początku było miło, bo Natiemu nie przeszkadzali obcy ludzie. Chętnie robił ćwiczenia i przychylnie patrzył na śpiewające fizjoterapeutki. Przyszedł jednak moment, gdy podrósł i nie było już mu wszystko jedno, kto do niego zagaduje, kto go trzyma. No i się zaczęło. Mój syn, który w domu nigdy, ale to nigdy nie płakał, tam pokazywał, na co go stać. Nie mogłam spokojnie słuchać jego płaczu, mówiąc sobie, że wszystko jest dla jego dobra. Serce wyrywało mi się z piersi, łzy napływały do oczu. Najchętniej płakałabym razem z nim. Zaczęłam czynić próby, by wyeliminować ten stres z życia mojego syna. Uznałam, że to możliwe. Nati bardzo chętnie ćwiczył w domu przy mojej pomocy. Pomyślałam, że wystarczy, aby terapeutka pokazywała mi ćwiczenia i uda się wyjść z tej sytuacji obronną ręką. Niestety mój pomysł nie zachwycił terapeutów. Przeprowadziłam kilka rozmów na ten temat, nikt nie wyszedł mi naprzeciw. Uznano mnie za przewrażliwioną mamuśkę, która nie umie poradzić sobie z emocjami, gdy słyszy płacz swojego dziecka. Tak, nie umiałam sobie z tym poradzić i nie chciałam. Miałam głębokie przekonanie, że ja i mój syn nie musimy znosić tej udręki. Było mi przykro, że nikt nie próbował nas zrozumieć. Moim zdaniem najlepsze nawet ćwiczenia nie przyniosą oczekiwanych rezultatów, gdy okupione będą niepokojem i frustracją dziecka. W końcu mój upór zaowocował zmianą. Zaczęłam dostawać instrukcje, jak ćwiczyć z Natkiem w domu. Sumiennie stosowaliśmy się do nich, osiągając postępy i radość z dobrze wykonanej pracy. Ta sprawa przekonała mnie o czymś bardzo ważnym. Wielu ludzi spotkamy jeszcze na swojej drodze, ja i mój syn. Tych ciepłych, wrażliwych, szczerych, pomocnych i tych zimnych profesjonalistów, którzy traktują człowieka jak kolejny przypadek. Wiem, którym warto czasem się sprzeciwić. Piszę o tym nie po to, by wypłakiwać swoje żale, piszę o tym po to, by pokazać, że dla dobra naszego dziecka warto czasami narazić się na śmieszność, lekceważenie czy brak akceptacji. Zakończenie.
To i chyba nic z tego. To miała być najłatwiejsza część. Kilka zgrabnych zdanek. Ale jak to wszystko podsumować? Nie da się. Uwielbiam patrzeć na ludzkie szczęście. Na ludzi, którzy umieją cieszyć się tym, że są razem. Te wszystkie dobre gesty i spojrzenia i ta zwykła radość. Gdy ktoś komuś pomaga, gdy kogoś ratuje, gdy okazuje uczucia, zainteresowanie. To jest właśnie moja przeciwwaga. Chcę, by te słowa pomogły i wam tę przeciwwagę odnaleźć. Chciałam pokazać, jak bardzo jesteśmy szczęśliwi. Mam nadzieję, że mi się udało. Czas już moje okienko przymknąć. Dziękuję, że zatrzymaliście się na chwilę, by do nas zajrzeć. A my gramy w zespole Natka. Tulę was do serca, moi kochani. Nie kryję dziś ogromnego wzruszenia, jakie mnie przepełnia. Ech, życie cudem jest. Pamiętajcie.